Kolejna niedziela, więc kolejne podsumowanie tygodnia, tym razem pierwszy tydzień kwietnia. Oto wydruki, które wydrukowałem w tym tygodniu i lecimy z pierwszym projektem. Pierwszy projekt to nic wyszukanego, to są podkładki pod kubek, średnica dziesięć centymetrów. Tutaj są logo z Half-Life'a, tutaj jest logo z Metina i tutaj jest logo z Assassin's Creed'a. Jeśli chodzi o wymiar, dziesięć centymetrów średnicy, trzy milimetry grubości, podobnie jak moje poprzednie podkładki. A mówiąc o poprzednich podkładkach, mam na myśli Skyrima oraz Gothica. Tutaj tak samo zostało to wykonane um, w, o średnicy dziesięć centymetrów i grubości trzech milimetrów. Kolejnym projektem było składane pudełko. Jedno z nich, które się udało, zostało wrzucone na bazę modeli makerworld, a cała reszta, którą tu widzicie, niestety, ale są to pudełka, które niespecjalnie wyszły. No, pomijam to, bo to akurat jako tako wyszło, ale nie jest ono udostępnione w żadnej bazie modeli, bo ma drobny szkopuł, mianowicie nie jest po prostu domykane tutaj. Ono się powinno zaklikiwać w takie otworki. To były zupełne próby, jak, jak takie wydruki w ogóle mogą wychodzić. One wychodzą, ale są kompletnie nieekonomiczne i projekty, które tutaj mam, no to są niestety, ale projekty, które teoretycznie powinny być na przykład tutaj w tych rogach sklejone. Ale no niestety sklejone nie będą, no bo z racji tego, że to się drukuje po prostu na płasko na stole, no to nie ma jak być to sklejone, a kropelką to właściwie kiepski pomysł. I tutaj podobnie to pudełko również powinno zostać w jakiś sposób sklejone. Te boczne klapy powinny być zamknięte, a to na zrobiony taki twist. No niemniej jednak te wszystkie pudełka, które tu widzicie, nie są udanymi projektami. Była to tylko i wyłącznie próba składania właśnie takiego pudełka wydrukowanego typowo na płasko na płycie, jak to się nazywa? Pay, coś tam, nie wiem, no teksturowana płyta po prostu od bambusa. A, no i jeszcze jedno, stworzyłem sobie coś takiego, czyli napis wtapiany właściwie w takie pudełko. Chciałem właśnie przetestować, jak to będzie wyglądać z różnymi grubościami warstw. Tutaj jest grubość warstwy zero przecinek cztery milimetra i niestety, ale ona się niestety nie sprawdziła. Ono jest po prostu rozszarpane. O, to, przepraszam, to jest warstwa zero przecinek cztery milimetra. Ona po prostu pękała na, na wszystkich, na wszystkich rogach. Zostało to wydrukowane poprawnie, bo napis jest ładnie zlicowany. Tutaj został zaprojektowany nieodpowiednio, bo od drugiej strony zostało to, mm, zostało to zaprojektowane. No i wyszło to po prostu kiepsko. Halo, fokus, złapiesz czy nie złapiesz? No nie chcę złapać. No dobra, bądź co bądź, takie pudełeczka były tylko i wyłącznie formą testu. One są kompletnie nieopłacalne, jeśli chodzi o... Ej, no co jest z tym fokusem? One są kompletnie nieopłacalne, bo mm, pudełka kartonowe kosztują około no, pięćdziesiąt groszy za, za, za sztukę. Tutaj wychodzi blisko, no różnie, w zależności od tego, jak, jak, ile kosztuje filament, ale około złotówki. No niemniej jednak jest to personalizowane w jakiś sposób pudełko, ale mówię, tak No to po prostu był test, nie? Lecimy z następnym projektem. A kolejny projekt to jest rzecz praktyczna. Praktyczna z tego z tytułu, że jest to rzecz ogrodowa, zbliża się sezon, więc warto, warto takie rzeczy zacząć projektować. Jest to uchwyt mocowany do ściany. Te otwory są wzmacniane. Zresztą ja zawsze wzmacniam takie otwory, wypełniając po prostu tutaj w stu procentach obszar przy tych, przy tych mocowaniach. No i rzecz jasna, tutaj jest wszystko zaoblone, żeby, żeby po prostu woda mogła ściekać. Do czego to w ogóle jest? Tutaj się odkłada po prostu pistolet, pistolet do zraszania. Wrzucam Wam fotki, jak to właśnie wygląda w rzeczywistości zamocowane te pistolety. O tyle fajne, że ma tutaj otwór do odciekania wody. Druga sprawa, jest na tyle, na tyle tutaj miejsca, że pomieści właściwie każdy, każdy pistolet ogrodowy. Kolejne projekciki, rzecz błyskawiczna, na bazie innych modeli dostępnych już w necie stworzyłem mini, mini kopie właściwie takich zębów ludzkich i dwie takie malutkie zabaweczki. To jest T-Rexik Hoodie Drawstring, czyli to są takie przetyczki przez, przez bluzę. Jak macie te sznurki, to można sobie przetnąć. To jest taka właściwie taki gadżet dla, dla dzieciaków, a to właściwie można wrzucić albo jako wróżkę, zębuszkę, no nie wiem, no śmieszkuję ogólnie, ale można na przykład, nie wiem, w jakiejś dentystce tam podrzucić, podrzucić do zakładu i, i, i do, do jakiejś szuflady, czy zrobić jakiegoś takiego właśnie psikusa. Z niepublikowanych modeli na bazie makerworld nie mam wrzuconych tych łożysk. To są łożyska ślizgowe. Wymyśliłem właściwie takie coś na poczekaniu, na, w momencie jak projektowałem coś takiego, w zeszłym tygodniu Wam to pokazałem, za chwilkę do tego przejdę. Są to dwa łożyska ślizgowe. Jedno jest bardzo ciasne, nie obracające się. Jest tutaj tolerancja piętnaście, zero przecinek piętnaście milimetra na każdy, na każdy, na każdy pierścień. Przepraszam, na jeden pierścień, nie na każdy, bo na każdy byłoby zero przecinek trzy. I jest on za ciasny. Druga sprawa, tutaj już jest ten obszar ślizgowy trochę większy, bo jest zero przecinek dwa milimetra. Jak widzicie, tutaj ten zewnętrzny pierścień się po prostu obraca, ślizga. Wykorzystałem ten motyw w przypadku projektowania tego, co za chwilę Wam pokażę, ale mówię, nie, nie, jak to się nazywa, nie publikowałem tego modelu po prostu w bazie modeli, a pokażę Wam tylko przekrój, jak to mniej więcej wygląda, żebyście mieli pogląd, jak to w ogóle zostało zaprojektowane. No i się okazuje, że we Fusion trzysta sześćdziesiąt nie mam akurat tego projektu. Jest tutaj kolejny projekt, o którym za sekundę będę mówił. Dotyczy on właśnie tego czerwonego chadziajstwa, co Wam pokazywałem już niejednokrotnie. A jeśli chodzi o same łożyska te ślizgowe, to jeśli weźmiemy to łożysko, położymy na płasko i przetniemy je tu przez sam środek, czyli zrobimy ciach, to będziemy widzieć ta-, taki przekrój. I mówimy tutaj o takich, o takich um, odstępach. I tutaj mamy zewnętrzny pierścień, to I wewnętrzny, który jest właśnie tutaj. No i to właściwie działa na tej zasadzie, nie? Że po prostu za, za pośrednictwem tych tolerancji cały zewnętrzny pierścień się porusza. A teraz przechodzimy do ostatniego projektu. A ostatnim projektem jest tak zwany mouse bungee, czyli już Wam pokazuję dokładnie coś takiego jak to. Chciałem po prostu zaprojektować coś, co nie wykorzystywałoby łożysk, dlatego właśnie zostało zaprojektowane to łożysko ślizgowe, które przed chwilą widzieliście. Niemniej jednak ten projekt też nie jest udany. Dlaczego? Okazuje się, że gwint, który zrobiłem, był za długi, to jest raz, dwa, za słaby, bo pękł w środku tego, tej czapeczki, tej, która właśnie pokazywałem Wam już milion razy. Kolejna sprawa to jest to, że o ile udało mi się wypełnić ten gwint w stu procentach, cały ten C-clamp niespecjalnie trzyma, znaczy może nie, że niespecjalnie trzyma, bo trzyma bardzo dobrze, niemniej jednak do cienkich blatów, na przykład osiemnastek, no niestety, ale ten gwint jest niewystarczający, a taki długi był po prostu, strasznie się bujał po prostu. Także to odpada. Druga sprawa to jest właśnie ten mechanizm, który miał służyć za obracanie tego wszystkiego, czyli te łożyska ślizgowe, które tutaj były. No i powiem Wam szczerze, że to niespecjalnie zdało egzamin. Dlaczego? Ta tolerancja, którą, ta, którą, która została wytworzona, ona jest dokładnie tutaj. To jest zero przecinek dwa milimetra tolerancji, a to się gibie, powiem Wam szczerze, jak nie powiem jaki rezus, nie? No, widzicie, to jest dwie dziesiąte milimetra luzu, a po prostu no, jest no, fatalnie, że tak powiem. Dlatego tego nigdy nie publikowałem i szczerze mówiąc, wolałbym po prostu zrobić to na klasycznych łożyskach, a nie na łożyskach ślizgowych. Być może jeszcze gdzieś tam łożyska ślizgowe wykorzystam w innych projektach, niemniej jednak na chwilę obecną, na chwilę obecną nie widzę zastosowania w moich projektach tych łożysk ślizgowych, które przed chwilą Wam pokazywałem. No, bądź co bądź, tutaj zostało to zaprojektowane w ten sposób, że wszystkie takie, mm, wszystkie elementy wtykowe, no tu już, już jest klej, bo chciałem to skleić, zobaczyć, jak to będzie wyglądało, ale niemniej jednak no, ten projekt jest po prostu do kosza, dlatego zostało tu zaprojektowane tu okrąg, a tutaj mm, taki heksagon, heks, tak to jest, ile tu ma? dwa, trzy, cztery, pięć, nie, sześciokąt. Sześciokąt foremny, żeby łatwo można było wetknąć jedno w drugie, no ale niestety zobaczcie, jak to, jak to wszystko, jak to wszystko chodzi. No, tu na końcu miało być, miał być taki uchwyt do przewodu, miało się go wciskać tutaj, nie zrobiłem tutaj tolerancji, no ale jako że projekt jest po prostu no, niespecjalnie dobrym pomysłem, no to niestety, ale musiało to po prostu no, zostać tak jak jest. Nie robiłem już tych tolerancji. Powiedziałem, że nie będę publikował nigdzie, nigdzie tego modelu. Niemniej jednak ten C-clamp na pewno gdzieś jeszcze wykorzystam. Być może w przyszłym tygodniu. Nie wiem, na razie pracuję nad jednym projektem, o którym również wspominałem w zeszłym tygodniu. Jest to projekt sprzedażowy, więc ma troszeczkę inny priorytet. No, ale nie zostawiam Wam tutaj mm, pustych przestrzeni, jeśli chodzi o, o druk trzy D. Będziemy działać, będziemy produkować, będziemy prototypować i będziemy Wam przedstawiać. Mam nadzieję, że w kolejną niedzielę. No, to chyba na tyle. Do zobaczenia.